Witam Państwa w pierwszy piątek miesiąca, czyli dla osób, które dłużej handlują na rynkach, to sobie wiedzą, że o godzinie 14:30 dzisiaj poznamy dane z rynku pracy ze Stanów Zjednoczonych. Konsensus rynkowy zakłada 725 tysięcy nowych miejsc pracy, natomiast spora część tych największych banków inwestycyjnych w Stanach Zjednoczonych zakłada jeszcze lepsze dane. Citi zakłada 860 tysięcy nowych miejsc pracy, Bank of America 800 tysięcy, JP Morgan również 800, Goldman Sachs 750. No i moim zdaniem to wszystko powoduje to, że od początku tego tygodnia widać wyraźnie, że amerykański dolar cały czas się umacnia, więc tak jak od wtorku bodajże mówiłem, amerykańskie banki inwestycyjne pozycjonują się pod lepsze dane ze Stanów Zjednoczonych. No i każda osoba, która zajmuje się day tradingiem, zastanawia się, w jaki sposób rynek może zareagować na te potencjalne dane. Bazując na swoim doświadczeniu, wydaje mi się, że jeżeli dzisiejsze dane wyjdą mniej więcej zgodne z oczekiwaniami rynkowymi w okolicy 720 tysięcy dolarów, to krótkoterminowo moim zdaniem istnieje takie ryzyko, że część instytucji może się zdecydować na realizację zysków, czyli amerykański dolar pomimo dobrych danych może stracić. Z drugiej strony, jeżeli dane wyjdą zgodne z oczekiwaniami rynkowymi, to też warto zwracać uwagę na stopę bezrobocia w Stanach Zjednoczonych. Rynek zakłada spadek z poziomu 5,8 do poziomu 5,6, więc jeżeli dane NFP wyjdą zgodne z oczekiwaniami rynkowymi, to też bym zwrócił uwagę na stopę bezrobocia, ponieważ jeżeli okaże się, że ta stopa będzie większa, no to w takich warunkach dolar amerykański może wyraźniej stracić na wartości, natomiast jeżeli ta stopa bardziej spadnie od oczekiwania rynkowych, no to wtedy w takich warunkach pomimo neutralnych NFP dolar amerykański może wtedy zyskiwać na wartości. Natomiast jeżeli się okaże, że te dane będą niekorzystne dla Stanów Zjednoczonych, to amerykański dolar wtedy wyraźnie może stracić na wartości. Oczywiście, jeżeli sobie przeanalizujemy wykresy amerykańskie, indeksy, to przede wszystkim tutaj przy bardzo dobrych danych, nawet jeżeli się okaże, że te dane wyjdą w okolicy 1 miliona, to tutaj amerykańskie indeksy mogą zareagować negatywnie, głównie ze względu na to, że znacząco może wzrosnąć prawdopodobieństwo do pierwszej podwyżki stóp procentowych. Jak na razie Fed zakłada pierwszą podwyżkę w 2013 roku, natomiast jeżeli te dane będą bardzo dobre, to te oczekiwania rynkowe mogą jeszcze spaść i w takich warunkach krótkoterminowo indeksy amerykańskie mogą zareagować negatywnie. Jeżeli chodzi o metale, tutaj prawdopodobnie najważniejszym elementem takim wpływającym na krótkoterminową wycenę metali prawdopodobnie będzie indeks dolara. Więc też oprócz tych danych zwróciłbym uwagę na średnie zarobki Amerykanów. Tutaj rynek zakłada spadek z poziomu 0,5% do poziomu 0,3%. Dzisiaj również mamy kolejne spotkanie krajów OPEC, głównie ze względu na to, że wczoraj niby zostało osiągnięte porozumienie. Rynek zakładał zwiększenie wydobycia w okolicy 500 milionów baryłek. Tutaj pojawiło się potencjalne porozumienie w okolicy 400 tysięcy, natomiast jeden z członków nie zgodził się i dzisiaj będzie kontynuowane to porozumienie, więc zmienność prawdopodobnie dzisiaj na ropie może się, duża zmienność dalej może się utrzymywać. Jeżeli chodzi o indeks dolara, tak jak kilka dni temu już wspominałem, potencjalnym oporem może być poziom w okolicy 92,80, natomiast w krótkim terminie tutaj przede wszystkim bym zwrócił uwagę, jak te dane będą się prezentowały ze Stanów Zjednoczonych po godzinie 14:30. Jeżeli chodzi o niższy interwał na indeksie dolara, niżej takim potencjalnym poziomem wsparcia może być poziom w okolicy 92,16. Jeżeli chodzi o euro-dolara, od wtorku cały czas euro-dolar traci na wartości, tak jak wspominałem, głównie ze względu na oczekiwania rynkowe co do lepszych danych ze Stanów Zjednoczonych. Wczoraj na eurodolarze pojawiła się korekta, no i tak jak wspominałem, na pierwszym oporze rynki się zatrzymały, poziom 1,1876 i cały czas obserwujemy kontynuację ruchu spadkowego. Wydaje mi się, że przed godziną 14:30 ta cena na eurodolarze może się potencjalnie ustabilizować. Jeżeli chodzi o wyższy interwał, jeżeli chodzi o kolejne takie potencjalne poziomy wsparcia, najbliższy może być poziom w okolicy 1,1820, czyli już praktycznie jesteśmy w okolicy tego poziomu. Natomiast jeżeli chodzi o niższe potencjalne poziomy wsparcia, ja bym tutaj wyznaczył 3, 1,1786, 1,1770, niżej 1,1756. Natomiast tutaj cały czas z tyłu głowy trzeba pamiętać o tym, że warto zwracać uwagę przede wszystkim na właśnie to, jakie wyjdą dane ze Stanów Zjednoczonych. Przy potencjalnym ruchu wzrostowym zwrócimy uwagę na dzisiejsze dzienne szczyty bądź szczyty powyżej dnia wczorajszego, wyżej poziom 1,19,010. Na funcie brytyjskim również mamy do czynienia z kontynuacją ruchu spadkowego. Wczoraj pierwszy poziom wsparcia dość precyzyjnie został przetestowany, poziom 1,3763. No i w momencie, gdy amerykański dolar zaczął zyskiwać na parze GBPUSD, również pojawił się ruch spadkowy. Niżej na funcie brytyjskim wydaje mi się, że ciężko wyznaczyć kolejne poziomy wsparcia. Natomiast prawdopodobnie bym zwrócił uwagę na okolice okrągłego poziomu 1,37. Na USDCAD wczoraj również ruch wzrostowy był kontynuowany, natomiast takim najbliższym potencjalnym oporem wydaje mi się, że może być poziom w okolicy 1,2451. Potencjalne wsparcie w okolicy 1,2383, 1,2347. Na S&P 500 mamy do czynienia z kontynuacją ruchu wzrostowego, więc obecnie jesteśmy na nowych, kolejnych historycznych szczytach. No i też tak jak wspominałem, jeżeli dane po godzinie 14:30 ze Stanów Zjednoczonych będą bardzo dobre, to wydaje mi się, że to może zachęcić inwestorów do realizacji zysku, głównie ze względu na wzrost prawdopodobieństwa do podwyżek stóp procentowych w Stanach Zjednoczonych. Jeżeli chodzi o potencjalne poziomy wsparcia, niżej bym na S&P 500 zwrócił uwagę na poziom w okolicy 4305 punktów. NASDAQ również zyskuje na wartości. Wczoraj rynki przetestowały wcześniejszy lokalny szczyt. No i jak na razie przed danymi ze Stanów Zjednoczonych wydaje mi się, że tutaj warto pozostać neutralnym. Jeżeli chodzi o niemieckiego DAX-a, na niemieckim DAX-ie w ostatnich dniach ta cena jest bardzo poszarpana, więc no w takich warunkach przede wszystkim warto, załóżmy, sprawdzić sobie średni dzienny, ten największy ruch w okolicy 180-200 punktów. No jeżeli pojawia się taki wystrzał, no to z dużym prawdopodobieństwem ostatnio na przykład cena po każdym wystrzale czy spadku później zawracała, więc no w krótkim terminie przede wszystkim na ten element ja osobiście będę zwracał uwagę. Jeżeli chodzi o dolar jena, tutaj analogicznie mamy do czynienia z kontynuacją ruchu wzrostowego i tak jak wczoraj wspominałem, najbliższym takim ważnym poziomem jest poziom w okolicy 111,66. Tutaj widać, że ewidentnie jak na razie inwestorzy mają problem z przebiciem tego poziomu, natomiast dzisiaj przede wszystkim po 14:30 pojawi się większa zmienność na parze dolar-jen i tak jak zawsze wspominam, na tej parze tutaj ten pierwszy ruch może być takim najbardziej takim czystym, bardziej zrozumiałym ruchem, więc tutaj prawdopodobnie na dolar jenie te warunki do handlu mogą być najlepsze. Jeżeli chodzi o złoto, ja przedwczoraj pisałem o tym, że potencjalnym poziomem wsparcia może być poziom 1752. Ten poziom został obroniony, no i z tego miejsca pojawiła się już prawie 30-dolarowa korekta, natomiast tutaj dane ze Stanów Zjednoczonych krótkoterminowo mogą zamieszać na dalszej wycenie złota. No i tak jak mówiłem, lepsze dane ze Stanów Zjednoczonych mogą wywołać większą presję na złocie i to może doprowadzić do większego ruchu spadkowego, natomiast kiepskie dane ze Stanów Zjednoczonych moim zdaniem mogą pozytywnie wpłynąć na rynek złota i srebra. Jeżeli chodzi o ropę, ropa wczoraj zyskiwała na wartości. Krótkoterminowym potencjalnym wsparciem pierwszym może być poziom w okolicy 74,55, niżej okolice 73,88. Więc tyle z mojej strony, życzę udanego zamknięcia tygodnia i do zobaczenia w poniedziałek.